No i w końcu żeśmy się doigrali, słuchajcie, villagerowie zamknęli nas we własnej wiosce. Tak, to była moja Alka, jak i Smajslowa wioska, no ale słuchajcie, niestety trochę zdenerwowaliśmy mieszkańców tej wioski, a mianowicie villagerów, którzy stoją przed nami, są bardzo, ale to bardzo wkurzeni. Nawet wybudowali własne więzienie dla nas i nas więżą.
I zamknęli nas.
Wie, więzią? Wie, wie, więżą? Je, jak to się mówi?
Yy,
Możesz powiedzieć, albo wy widzowie napiszcie i zostawcie łapeczkę.
wiążą, wiążą nas.
Wiążą, nie, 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 wie, więżą nas, albo... A, dobra, widzowie, możecie wy napisać w komentarzu, jeżeli wiecie, jak to się pisze albo mówi.
Wężą, a wierzą w nas, no.
I koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, żeby nam się udało stąd uciec, bo my musimy stąd uciec, nie ma innego wyjścia. Uciekamy z tego więzienia, już tu nie wracamy. Tą wioskę zostawimy villagerom, ale nie zostawimy jej całej. My z Alkiem mamy coś przygotowane tutaj pod łóżkiem. Słuchaj, Alek, dawaj, ma, masz tego kilofa, czy ręką musimy kopać?
No. Pokazujemy im to, łapeczką możemy, patrz tutaj.
Dawaj, dawaj, kop, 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 kop.
O, widzisz?
Dobra.
Wełnę wystarczy rozkopać.
Słuchajcie widzowie, tam jest yy, właśnie skrzynka, ale tą skrzynkę otworzymy dopiero wtedy, jak wszyscy widzowie wcisną subskrybera, takiego czerwonego, jaki wa- wam się właśnie wyświetla.
Skrzyneczka.
Także kliknijcie wszyscy bez wyjątku, dobijamy trzysta tysięcy, na trzysta tysięcy szykuje się dla was niespodzianka, także klikajcie subskrypcję, a ja klikam, ej, co jest?
Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze nie, jeszcze nie wszyscy, nie wszyscy kliknęli.
Co ty robisz ty? Nie, nie, nie! Widzowie kliknęli subika, ja muszę otworzyć tą skrzyneczkę.
A, już kliknęli. No dobra.
Yy, dobra, yy, miałem właśnie wam to pokazać, a mianowicie chodziło o T N T, którym rozwalimy wioskę, rozwalimy wioskę, bo nie zostawimy jej całej villagerom. Ja ją budowałem tymi, ty, tymi rękoma, tymi rękoma ja ją budowałem całą razem z Alkiem i ze Smajstem, chociaż Smajslow mało co robił.
No dokładnie.
E, także my ją rozwalimy całą, tylko ci villagerowie nie mogą nas widzieć. Ej, villagerowie, my tu posiedzimy, my idziemy spać, idźcie stąd, idźcie stąd, asio, asio, widzicie, jacy villagerowie wkurzeni są?
Idźcie stąd, my spać chcemy, trochę prywatności.
No takie brwi aż pomarszczyli. Asio mi stąd, asio, my tu zostajemy. E, Alek, żartowałem, oczywiście nie zostajemy.
Dobra, wychodzimy stąd, dawaj.
Dawaj, oni myśleli, że nas dirt przetrzyma, że zabrali nam wszystko.
Ej, coś ty zrobił, zalało nas.
Aaa! Ej, ej, kładź te drzwi z powrotem, kładź, kładź, kładź.
To, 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 kładź się.
Czekaj, czekaj, to, to, to było specjalnie zrobione. O, dobra, udało się. Okej, otwórzmy drzwi i patrzcie, teraz możemy wejść.
No i coś się narobił.
Tu rozlali wodę, przez którą będziemy musieli przejść. Już raz yy, prze-, szliśmy w tą stronę, bo nas tu wprowadzali, także damy radę chyba, co nie? Alek, dawaj, wchodzimy i idziemy, idziemy, idziemy tutaj, tutaj, już niedaleko, czekaj, otwieram drzwi i wychodzimy.
No pewnie, jak w jedną stronę się udało, to w drugą też.
Tak jest, ale to stare więzienie.
Dobra, mamy to, mamy to.
Ty tylko nie wpadnij tutaj normalnie na, na te pajęczyny, dawaj górą może przejdziemy, co?
Górą? Ej, ty, faktycznie, dwieście I Q, to dawaj, hop.
No po plączach, po plączach można iść tutaj elegancko, ładnie, pięknie. Dobra, ominąłem każdą pajęczynę, żadna mnie tutaj nie przytrzymała, Alek też idzie. No i dobra, ty, plan jest taki, wychodzimy I uciekamy, ale słuchaj, nie możemy im wszystkiego zostawić.
Dobra, idę, jestem.
Musimy pozabierać najważniejsze rzeczy u mnie z domku, u ciebie i od Smileslowa, dobra?
Dobra, dobra, mi pasuje, to dawaj lecimy.
No to najpierw idziemy do mnie, dawaj, dawaj, biegniemy jak najszybciej. Tu wi- villagerowie...
Ale po tym piasku się ciężko biega, ty.
Tak, spowalniacze oni nam tutaj wstawili.
Ech.
Okej, to słuchaj, plan jest taki. Wychodzimy i biegniemy od razu do mnie, tak, żeby villagerowie nas nie zauważyli. I, i no po prostu idziemy wziąć wszystkie rzeczy, wtedy idziemy do ciebie i wtedy idziemy do Smileslowa.
Jak ninja, tak?
Także otwieramy drzwi. Halo, villagerowie, gdzie oni są, gdzie oni są?
Dobra, zamykaj drzwi za sobą.
Nie ma ich widać. Ty, dawaj, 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 szybko, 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 szybko. Bus już, już tutaj jest przygotowany.
Ej, kamera, kamera tu była, patrz, kamera nas nagrała.
O nie! O nie! Widzą nas! Widzą nas villagerowie przez kamerę!
Szybko.
Szybko do mnie do domu! Ale pakuj najważniejsze rzeczy, nie bierz wszystkiego.
Bie- Telewizor bierz, telefon, telefon.
Telewizor, telewizor jest bardzo ważny, ja go lubię, tak, to jest mój nowy telewizor. Okej, bierzemy wszystko i zaraz porozstawiamy w tym domku pełno, pełno e, T N T.
Ej, pieniądze masz, pieniądze masz?
Także Alek, masz tu T N T czy nie?
Paliwo, paliwo, dawaj, dawaj, mam T N T, wziąłem, a ty wziąłeś?
Ty masz, nie? Dobra, rozstawiaj, rozstawiaj, wysadzamy tą wioskę w kosmos, niech ona leci jak najdalej! Ale dużo tego T N T normalnie tak wywali ten domek w kosmos, że o chłopie, ty, całe, u góry też, komputer już zabrany, wszystko pozabierane.
Dawaj całą chatę. U góry też, dobra, to rozstawiamy, tutaj klikamy.
E, słuchaj, zgaszę ognisko, albo dobra, niech się pali przy T N T, może samo się podpali. Z łazienki coś biorę?
No, no lepiej nie może.
Czekaj, szczoteczki do zębów, szczoteczki do zębów, bo trzy nowe kupiłem, to zabiorę.
Ej, jacuzzi trzeba wziąć, no przecież.
Jacuzzi bierz, zabieraj, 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 zabieraj. Tu umywalkę może, a chociaż umywalka chyba powinna być w nowej wiosce.
A kibel wziąłeś, kibelek wziąłeś?
A widzowie, właśnie ja wam jeszcze nie mówiłem, do jakiej wioski my idziemy, a mianowicie idziemy do Smilandii. Tak, dobrze słyszycie, Smilandia. Idziemy tam do niej, jeszcze mnie tam nie było, więc będę pierwszy raz. Zobaczymy, jak to tam w środku wygląda. Dawaj, Alek, chodź, idziemy. O nie, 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 villagerowie wyczaili nas, są na zewnątrz.
Pozwiedzamy, zobaczymy. O nie, widzą nas.
Widzą nas, ej, problem, problem. Ej, villagerowie, czekaj, czekaj, oni wejdą od dołu, a my uciekniemy. Patrz, wchodzą, wchodzą, wchodzą do mnie.
Dobra, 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 i teraz to góra, góra, góra.
Dobra, szybko, szybko, szybko. Uciekamy, uciekamy, uciekamy do ciebie na chatę.
Ale trzeba podpalić przecież to. A podpalić?
Do ciebie na chatę, nie podpalaj tego na razie. E, e, dlaczego tam villagerowie giną?
No dobra, to dawaj do środka. No bo spadli z tego, z balkonu.
Ty coś chcesz z chaty zabrać, czy wszystko masz?
Bułki, bułki bierz, bułki bierz.
Zabieraj to najważniejsze rzeczy, nie jakieś bułki.
Pieniądze.
Co ty to tu łóżko masz? Na, na Smilandii niby masz swój dom, z tego co słyszałem, co mi smileslow opowiadał, ale nie wiem jak wygląda.
Karty, no bo już muszę grać w karty. No dobra, ale ja lubię swoje łóżko, bierz moje łóżko.
Dobra, to dawaj, dawaj, teraz do Smileslowa biegniemy szybko, bo villagerowie wyczaili, że my tu jesteśmy, szybko, dawaj! Villagerowie biegną do nas!
Dobra, biegnę, dawaj, dawaj, szybko.
Szybko, szybko, uciekamy, uciekamy do Smileslowa domu, do Smileslowa domu. Ej, T N T mieliśmy w twoim porozkładać.
No właśnie, no to zaraz rozłożymy. Ej, tu stoją w rogu, o nie.
Dobra, szybko, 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 żeby nas nie wyczaili. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Do Smileslowa, od Smileslowa nic nie bierzemy, tu po prostu T N T kładź.
Szybko. Ja, ja to już T N T kładę, ja już T N T daję.
Kładź T N T, kładź T N T jak najwięcej.
Dookoła kładę, dookoła kładę.
Tak jest, tak jest, pełno T N T, u góry też, wysadzamy jego całą hacjendę. Łopanie, ale będzie wielkie boom.
Dawaj, dawaj, stawiaj wszędzie, wszędzie trzeba stawiać to.
No dużo, już jest za dużo chyba tego T N T, przecież jak to wybuchnie, chłopie, tu nic nie będzie, jedna wielka dziura.
No to wybuchnie raz a porządnie.
Jedna wielka dziura. Dobra, Alek, chodź, wychodzimy, podpalamy to i uciekamy.
Czekaj, wannę wezmę, wannę wybiorę.
Nie, zostaw tą wannę, to jest jego, zostaw, zostaw, o nie, villagerowie przyszli! O, asio, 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 wynocha, wynocha, wynocha!
Ej, zostawcie nas!
Podpalam to, ej, villagerowie mnie trzymają, trzymają mnie! Czekaj, zamurowałeś mnie, oszołomie!
Dawaj, uciekaj, uciekaj!
Czekaj, podpalam, podpalam, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Dawaj, szybko podpalaj!
Patrzcie, wywali, wywali!
Uciekamy! Dawaj, dawaj!
O nie, villagerowie uciekają!
Ale wybuch! O ja cię!
Patrz, co się dzieje, patrz, chłopie, z jego chaty!
Wszyscy biją mnie villagerowie!
Nic nie zostało, szybko, szybko, dawaj, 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 dawaj! Musimy wybuchnąć to wszystko, wybuchamy, całą wioskę!
Gdzie teraz? Całą wioskę, no dobra, to dawaj, kładziemy, kładziemy wszystko.
Podpalam, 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 Alek, uważaj! Będzie wielkie boom!
Uwaga, wybuch! Leci, buch!
Co się dzieje? Patrz! Ej, mój dom, mój dom trzeba podpalić i uciekać. Czekaj, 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 podpalamy, podpalamy i uciekamy, uciekamy, uciekaj, uciekaj, podpalone jest!
Dawaj, bo mnie biją, ciągną mnie ze sobą. Dawaj, biegniemy! Dawaj, o, obrywają!
Biewaj, o nie, moje auto, moje auto! Dobra, moje auto przeżyło, moje auto przeżyło, wsiadaj do auta, wsiadaj do auta, Alek, szybko!
Wsiadam, wsiadam! Za kierownicę dawaj, no.
Nie, nie mogę za kierownicę. No czekaj, czekaj, bo nie mogę usiąść. O dobra, usiadłem, y, villagerowie są na dole, o nie, wychodzą, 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 podpalaj to, podpalaj, podpalaj!
Cofaj, cofaj. Ech, no nie mogę, bo odjechałeś.
Alek, nie, nie, czekaj, czekaj. <laughs> Ej, po wiosce, dawaj, rozkładaj T N T, rozkładaj T N T, co po całej wiosce.
Czekaj. Dobra.
Dawaj, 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 dawaj.
Ty jedź, a ja stawiam.
E, ej, tu nie mogę wjechać?
To jest dziura, cofaj.
Albo dobra, wjadę, może wyjadę.
No co? To tak nie.
O, ej, ej, zablokowałem się, o nie, nie, nie.
I co teraz? No nie.
Czekaj, przeniesiemy, przeniesiemy, przeniesiemy. Wysiadaj, wysiadaj z tego busa, wysiadaj.
No, nie mogę wysiąść. O dobra, wysiadłem.
No, rozwalaj się, busik, rozwalaj się, wysiadaj, Alek.
Czekaj. O dobra, wziąłem go na ręce.
O, dobra.
Na ręce go wziąłem.
Dawaj, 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 do góry go, do góry go, do góry go. Bo ja rozkładam T N T, dużo T N T, dużo T N T.
Dobra, tutaj. Mamy to. Ej, oni tu wbiegają, wbiegają tutaj. Sio, idźcie stąd.
Dobra, Alek, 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 podpalam i uciekamy, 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 cyk.
Ale za kierownicę, za kierownicę, dobra, dawaj.
Dobra, wsiadam, jadę!
Prosto.
Patrzcie, wybucha, wybucha wszystko. Ej, nie widzę, nie widzę.
Dawaj.
O, villagerowie też wybuchają. Okej, rozwalona. Wioska została nasza rozwalona. To jest definitywny koniec. Alek, chcesz jeszcze więcej T N T podpalić?
No słuchaj, <laughs> czym więcej, tym lepiej.
Dobra, nie, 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 zostawmy, zostawmy, niech coś po nas będzie. Słuchajcie, my już definitywnie wyprowadzamy się z tej wioski i jedziemy do Smilandii. Tak dobrze słyszycie, jedziemy do Smilandii, do Smileslowa. On tam wybudował nam domy, całą wioskę niby nową. Jeszcze tam nie byliśmy, więc jedziemy to sprawdzić, jak to będzie wyglądać. Dosyć daleko mamy stąd, wiecie, bo to jest naprawdę, naprawdę, naprawdę daleko. Także czeka nas podróż jakaś, nie wiem, ilu, ilu dniowa, ale myślę, że Alek, musisz się przygotować na jakieś, nie wiem, dwadzieścia dni podróży, nie?
No z parę godzin będziemy jechać, a parę dni, no. Słuchaj, mam chleb dlatego, nie? Ze sobą. Bułki wziąłem, no bagietki mam.
Masz chleb? No dobra. No to żegnaj wieżo. Tą, tą wieżę pamiętam, kiedyś ją przechodziłem, słuchajcie. Teraz mogę się ze wszystkim pożegnać, bo ja już tu nie przyjadę. Nie ma takiej opcji. Villagerowie są tak wkurzeni, teraz im d-, normalnie wioskę wybuchliśmy. To ja, ja nie chcę wiedzieć, co oni by nam zrobili, jak my byśmy wrócili. Także ja na sto procent nie wracam, bo nawet nie mam do czego.
Mi aż smutno się zrobiło teraz.
Domek swój zniszczyłem, Alka dom zniszczony, e, Smajslowa dom zniszczony, więc no nie wracamy. Nie wracamy do mnie na wioskę. Jedziemy do nowej wioski Smilandii. Jestem ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądało. Także widzowie, my się tutaj, e, chyba odnajdziemy. Ogólnie, Alek, masz mapę? Wziąłeś czy nie wziąłeś?
Mapę, Yy, mam kolce jakieś.
To się przez pustynię jechało na pewno? My tu dobrze jedziemy.
Przez pustynię? Nie, czekaj, to by mieliśmy przez dżunglę jechać.
Przez dżunglę? Ej, dżungla to chyba tu, w tą stronę.
No, w tą stronę.
Chyba dobrze jedziemy, co?
E, czekaj, gdzie jest słońce? Gdzie jest słońce? Nie <laughs> wiem, gdzie jest słońce. E, po prawej to musimy jechać na...
Słońce jest po prawej.
No dobrze jedziemy, na północ jedziemy. No, teraz wschód jest.
Dobra, no to jedziemy, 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 jedziemy. Gazu daję tutaj na fulla, jedziemy po górkach. Ogólnie ten bus jest terenowy, więc ja się nie boję tym jeździć. Wszędzie tutaj przejedziemy, wyjedziemy. Normalnie cztery napęd.
No właśnie widzę, jaki terenowy. Ej, ja nic nie widzę.
Co?
<laughs> Ja nic nie widzę, jestem pod ziemią.
Jak to nie widzisz? Normalnie przecież jedziemy, chłopie.
O dobra, już jest git. No przez chwilę się zbagowało coś, dobra.
No, dobra, no to jedziemy, jedziemy. Widzowie, chyba że wy znacie drogę, no to nam podpowiecie, to może szybciej nam się uda niż dwadzieścia dni, ale jak będziemy błądzić, to i trzydzieści się zejdzie. Dobra.
Idziemy na wycieczkę.
Na, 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 na razie jedziemy przed siebie, także miejmy nadzieję, że dojedziemy. Widzowie, w sumie to nie będziemy tego przedłużać. Jak dojedziemy, to się odezwiemy. Tyle, krótko i na temat, nie?
O nie, bułki mi wypadły, cofaj!
Także... Co? Jakie bułki? Ej, ej, uderzyłem w drzewo!
Bułki mi wypadły, cofaj!
O nie, samochód trzeba naprawić.
Bułki mi wypadły.
Dobra, słuchajcie widzowie, to my dojeżdżamy, dojeżdżamy, dla was będzie sekunda, dla nas parę dni, także trzy, dwa, jeden i na pstryknięcie powinniśmy być gdzieś koło wioski, a jak nie wyszło, no to trudno się mówi, będę płakał. Eee. No i widzowie, słuchajcie, mamy złą wiadomość, bo bus już nie busuje, nie jedzie, nie wiadomo co się stało, zepsuł się w centrum dżungli, normalnie niby...
Mówiłem, chłodnica padła, a ty nie. No.
No ale jechał jeszcze, no to jechaliśmy, no a słuchaj...
No jechał, a płyny wymieniłeś? Płyny, oleje, wszystko?
Nic nie robiłem, no cóż, to będzie trzeba oddać na złom, to się na nic więcej nie nadaje.
No właśnie.
Słuchaj, wiesz co robimy? Idziemy pieszo. Idziemy pieszo, ja wiem, że już daleko nie jest, bo już to nam zajęło szesnaście dni, więc teraz powinniśmy być gdzieś tutaj na miejscu. Ale tylko nie możemy się zgubić, musimy iść razem. Gdzie ty jesteś?
No idę za tobą, no przecież za tobą jestem cały czas.
A, dobra, dobra, to dawaj, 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 dawaj. Musimy wyjść z tej dżungli, tu w ogóle autem się nie dało jeździć, ja wam powiem. Bardzo, bardzo ciężko, to auto było terenowe, no ale się zepsuło, nie? Zepsuło się i nic nie zrobimy.
Jakby był lepszy kierowca, to by się jechał normalnie, a nie, nie musił się popisywać.
Co ty gadasz? Kierowca był najlepszy, to Formuły jeden.
No kto zepsuł auto, co?
Elega... Eee, panie, ja myślałem, że tu wioska będzie, a tu dżungla jest. O nie, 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 coś my za, za, za daleko jesteśmy chyba od tej wioski. Dobra, idziemy w tą stronę.
Mówiłem na północ jedź, a nie na zachód, no masakra.
Nie, dobrze jest, dobrze jest. Zobaczysz, ja tu znajdę wioskę elegancką, tylko podążaj za mną. Podążaj za mną, a się nie zgubimy. Jesteśmy w centrum dżungli normalnie, ale za chwileczkę znajdziemy, znajdziemy tą wioskę i pójdziemy zobaczyć. Ja już się doczekać nie mogę. Jestem ciekaw, jak mój dom wygląda, jak wygląda Alka dom, jak wygląda Smileslowa dom, no i ogólnie ta cała wioska, nie? Żeby villagerowie, jacyś sąsiedzi nasi byli lepsi. Ej, tutaj coś widzę, coś, ej, coś wysokiego.
Ty już tydzień temu mówiłeś, że zaraz będziemy.
To... To chyba tutaj, to chyba tutaj, patrz, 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 to tak, to na pewno, na pewno, wychodzimy z dżungli i tu Smileslow mówił mi, że ma drogę zaznaczoną y, ta, ta, takim czymś właśnie, jakie, jakie widzimy tutaj.
A tutaj, no. Co to za dirt jakiś jest, e.
Nie wiem, ale chyba w dobrą stronę idziemy, wiesz? Także dawaj, podążajmy w tamtą stronę.
Ta no.
Ty już mi od kilku dni tak mówisz, że w dobrą stronę idziemy, no i co?
Ty patrz, owca, owca, wyciągnij ją, pomóż jej. Ona się zamurowała.
Ej, owieczka, wyłaź, no, w trawie się zagnieździła.
Wyłaź, wyłaź, wyłaź. Widzisz, uratowaliśmy owcę, my to jesteśmy goście. Dobra, e, słuchaj, jestem bardzo, bardzo głodny, bo już nie jadłem chyba, ojej, ja nie pamiętam ile dni. Nie wzięliśmy niestety jedzenia, bo nie zdążyliśmy.
No ja już trzy dni nie jem nic.
Wioskę sobie rozwaliliśmy, więc nic innego nam nie pozostało, jak wrócić do wioski Smileslow, to znaczy wrócić, no iść pierwszy raz, bo jeszcze nas tam nie było i zobaczyć, jak to będzie. Chociaż bo szczerze wam powiem, że nie chciałem, nie byłem przekonany, ale jak już się villagerowie na nas wkurzyli, no to nie mamy wyboru. Niestety z Alkiem musimy iść na pieszo, bo samochód się zepsuł. No i trudno się mówi. Biegniemy, dawaj Alek, dawaj Alek, na ostatkach sił.
No biegnę, biegnę, ale jeszcze nigdy więcej nie, bie- nie jadę dzisiaj na wycieczkę.
No. Alek zmęczony, a, a spał prawie całą drogę. Spał całą drogę i nie mógł się obudzić, no.
Tak, spałem. Ciężko spać, jak ktoś cały czas coś gada do siebie sam. No ja nie wiem, śpiewałeś coś cały czas.
Dobra, cicho bądź, to muzyka leciała. Ja muzykę puszczałem.
Ta muzyka. To trzeba było na fulla słuchać tą muzykę, nie dało się cicho.
Czekaj, ja ci zaśpiewam. Smile slow, milion twarzy, e, zaraz.
No i widzowie to tak przez kilka dni śpiewał.
Ojej, coś jest, coś jest, coś widzę, to kolorowe, to ta tęcza chyba, ej, to jest ta wioska?
Ja nic nie widzę jeszcze, czekaj, ja mgłę mam jeszcze.
Ja jak to mgłę? Ja widzę, ja widzę, to jest wioska, tak, to się zaczyna.
Co to za budynek jest?
Dobrze trafiliśmy, Alek, piąteczka, piąteczka, przybij piąteczkę, tak, jest, super.
Piąteczka, udało się nam! <laughs> Piąteczka!
Ej, nie, nie, więcej nie przybijaj, bo mam mało życia. Ale tak, to jest ta wioska, ej, widzę, pierwsze budynki, pierwsze budynki smileslow mówi, że są niebieskie.
A dobra. Ej, mamy to!
Miał rację, jest, dotarliśmy, ale się cieszę. Ty, ale czekaj, czekaj. Wie, ty, my tyle dni szliśmy, tyle się namęczyliśmy, uciekliśmy z więzienia, uciekliśmy z wioski, to może... To może wiesz co? Może nagramy reakcję naszą na pierwsze wejście do wioski smileslow.
To. O, dobra, dobra, możemy to zrobić.
Co ty na to?
Tak, genialny pomysł.
Ej, dobra, widzowie, słuchajcie, ten odcineczek już się będzie kończył, ale, ale już jutro zobaczycie moją i Alka reakcję. Tak, do, dobrze słyszycie.
Dokładnie.
Na całą wioskę smileslow, a dokładniej Smilelandię, bo tak ona się nazywa. Także słuchajcie, wbijcie na mój drugi kanał, na mojego Instagramka. Serdecznie was zapraszam. Wszystkie linki macie oczywiście w opisie, także wbijajcie. A my, a my wchodzimy i nagrywamy drugi odcinek. Nasza reakcja na wioskę Smilelandię. Także widzowie, do jutra, na razie, cześć!